Nieprawdopodobne, jak tak teraz brzmi głos Elżbiety Dmoch z dwa plus jeden. Na scenie nie było jej od dwudziestu lat. Elżbieta Dmoch w latach siedemdziesiątych była gwiazdą największego formatu. Wokalistka legendarnej grupy dwa plus jeden słynęła nie tylko z kapitalnego głosu, lecz także z powalającej urody. Elżbieta Dmoch ostatni raz wystąpiła na scenie ponad dwadzieścia lat temu. W zeszłym roku piosenkarka miała bardzo poważne problemy ze zdrowiem. Na szczęście trafiła pod dobrą opiekę i nabrała sił. Udało jej się nawet nagrać coś dla fanów. Nieprawdopodobne, jak tak teraz brzmi głos Elżbiety Dmoch z dwa plus jeden. Elżbieta Dmoch i Janusz Kruk to był duet, który w czasach rządów Edwarda Gierka elektryzował całą Polskę. Muzycy dwa plus jeden razem występowali na scenie i tworzyli i wykonywali niezapomniane przeboje. Między innymi Windą do nieba, Wstawaj, Szkoda dnia, Chodź, Pomaluj mój świat czy Iść w stronę słońca, byli także parą, a potem małżeństwem, w życiu prywatnym. Niestety Janusz Kruk zmarł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku i, mimo że wcześniej rozwiódł się z Elżbietą Dmoch, ta bardzo mocno przeżyła jego śmierć. Wokalistka ostatni raz na scenie pojawiła się przy okazji dziesiątej rocznicy śmierci lidera dwa plus jeden piętnastego czerwca dwa tysiące drugiego roku wokalistka wystąpiła w Łomży, gdzie wraz z członkami zespołu Popart wykonała największe przeboje słynnej grupy. Od lat co jakiś czas pojawiają się bardzo niepokojące informacje o Elżbiecie Dmoch, że żyje w nędzy albo że ma poważne problemy ze zdrowiem. Pod koniec zeszłego roku artystka trafiła do szpitala, w opisie naszej galerii przeczytasz o tym wydarzeniu. Na szczęście potem jej stan się poprawił i Elżbieta Dmoch wróciła do domu. Legendarna wokalista poczuła się na tyle dobrze, że nagrała specjalne życzenia dla fanów. Była to dla nich nie lada gratka, bo mogli po raz pierwszy od dwudziestu lat usłyszeć głos swojej idolki. Mocno się on zmienił, ale nadal brzmi wspaniale, poniżej prezentujemy nagranie wideo. Myślnik. Andrzej Krzysztofik, były członek dwa plus jeden redaktor, dał mi propozycję, chyba nie do odrzucenia, by zaśpiewać kilka nutek, fanom życzyć powodzenia. Drodzy fani, tak mi miło, że trzymacie mnie w pamięci. Śpiewać dawno zapomniałam, chociaż czasem to mnie chęci. Więc parę nut i ciepłe słowa wszystkim fanom sercem nucę, bo tak miło, że po latach jeszcze o mnie pamiętacie.
Wiem o wszystkim, co piszecie w komentarzach w internecie. Miłe słowa od was dla mnie. Wielkie dzięki, i wzajemnie, mówiła w materiale Elżbieta Dmoch, która kilka miesięcy wcześniej zrobiła fanom inną niespodziankę, napisała im kartkę z okazji Wielkanocy.